Siema, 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 siema. Bliska to ja, Ninja Man i dzisiaj gramy w Brawl Stars. Chyba już widzicie, ile mam pucharków. Tak, dzisiaj wbijamy cztery tysiące, owszem. I, y, i gram z takim y, gopmarcel kropka p l. I nie, czyli to nie jest, od razu wam mówię, ten Marcel, o którym od razu myślicie. Nie, to nie on. Tylko taki inny Marcel po prostu z mojego klubu. Tam y, napisał na czacie elo, chyba widzieliście. Konkretnie mówiąc się właśnie przywitał specjalnie. To mu mówiłem, wyraził zgodę, no to może być na odcinku. Tylko że mam chyba lagi. To jest taki jedyny minus. Czekaj tam. Ej, dobra, kontynuuję. Bo miałam te lagi, jak wiecie. Jak widzę, Marcel, nie ten Marcel oczywiście, e, zmienił postać. Właśnie grałem z nim już od, od dosyć długiego czasu. Nie wiem, grałem z nim od jakiejś godziny może. Nie wiem. Z pół godziny z nim grałem. E, no i grał cały czas Bo. A teraz yy, gra Karlem. Nie wiem, czy czasem na bossie nie mówi raczej Bu. Tego, tego nie, nie do końca wiem, ale takie mam wrażenie. Yy, jesteśmy w trudnej sytuacji. To było słabe. Chyba poczekacie chwilkę. Yy, dobra. Pięć nadal drużyn. Jak coś, to ten Marcel, z tym Marcelem, nie tym oczywiście, mamy taką taktykę, żeby bot ten duży za nami gonił i będziemy ten. I będziemy zdobywać po nim kostki. Taką taktykę mamy. No to taka nasza taktyka. Dobra. Teraz trzeba pokonać Shelly i Bull. Bull ma osiem kostek, da się znieść. Shelly ma trzy. Easy. I ma Star Powera. A. To, to jest istotny fakt. I, a, i miała super atak. To jest bardzo istotny fakt. Kurde. Drugie miejsce, ale może być. No. A, i zapomniałam, zmienili chyba system, yy, znaczy zapomniałam powiedzieć, że zmienili system yy, zdobywania pucharków. Więcej dostaję. Yy, no. Więc to jest bardzo przydatne. Dlatego, że te Star Points yy, trudno jest zdobyć. Się na to skarżyli i mniej osób zaczęło chyba grać w Brawl Stars. Czy mniej osób yy, grało w Brawl Stars przez to i chyba Brawl Stars postanowiło właśnie to zrobić.
Kurde, chyba Team Legendy mają. Team Leon... Team Leon Gendy. O, to jest dobre. Team Leon Gendy. Kurde! Kurde. Kurde! No i po co to? Nie. No czekajcie, no serio. Chyba że poczekajcie, aż go zdobędę. Tylko tak dodam, że zmieniliśmy postać i trochę będzie trudniej z bólem. Szkoda. To ja zmieniłam postać. Słuchajcie, za chwilę staną się wielkie momenty, ponieważ za chwilę właśnie zdobędziemy Tika. Tik. Dobra. Chodzić za chwilę zaledwie czterech lat. I zrobimy sobie oczywiście parę rundek. Zakładam, że na napadzie. Bardzo szybko powiedziane. Yy, dobra. Trzeba rozwalić kolcika, bo tak jest fajnie. Yy, tutaj robot przeszkadza. Yy, dobra, pan się wyrobił. Teraz rozwalamy tego. To się mówi narracja. Komentator pewnie zostanę z piłki nożnej. Eee, lagi, super. Jestem bardzo ucieszony. To znaczy, no kurde, znowu lagi. To znaczy, znaczą lagi w moim języku. X D. Yy, mam mało... Kurde. Mam nadzieję, że sobie pan poradzi. Yy, może pan by się schował do krzaków. Było szalenie miło. Lub pan by uciekł. No. Dziękuję. Dziękuję za uwagę. Dobra, teraz ich rozwalamy na łopatki. Nie wiem, co on chciał osiągnąć, chowając się tam. No serio, nie mam pojęcia. Yy, dobra, czyli walczymy z Sikiem najwyraźniej. Tak się składa. Ale już go mamy. To już wiem. Tylko próbuję do końca wytrwać. Bo chociaż warto. O, dobra. Tik i Poko. No mają, mają trochę kostek, trzeba przyznać. Dobra, Poko raz dwa pójdzie chyba. Chyba że się uleczy. Dobra, damy tu wieżyczkę. W prezencie. Ma mało hapsa. Czyli trzeba rozwalić... Było trzeba rozwalić. Uff, czyli mamy tika? No jasne, jasne, że tak. I przy okazji dwunasta ranga na peny. Mm. Ach, miłe uczucie.
Fajne ludzie. Jestem z siebie dumny, tak jak kiedyś zdobyłem Bo. Taka zabawka można powiedzieć, bo on tam ma takie nakręcany. Dobra. Yy, zobaczę, czy mamy nagrodę. Yy, dobra, wiecie co? Pójdziemy jednak na starcie. Dopiero sześć minut trwa odcinek. Jest super wręcz. Wbijemy go na rangę oczywiście, wiecie którą. Jaki on ma daleki zasięg? Taki. Wolno mu się bardzo ammo ładuje, to jest istotny fakt. Ej, ale dużo zabiera, trzeba przyznać. Jestem w stanie jednego teama właśnie rozwalić. Wow. Tylko że oni są w stanie rozwalić mnie. Drin, drin. Kurde, zginę, zginę, zginę. Mogłem wziąć tylko na inną mapę. Yy, radziłbym ci uważać. Gdzie ty poszłeś? Jedna sekunda. Ale super tik. Mam siedemnaście postaci. Jej. Wreszcie się doczekałem. No to chyba ja kończę na ten moment odcinek, ale zaraz obiecywałem jedno, że, yy, że ten, yy, że wbijemy bula, więc na ten moment yy, kończymy. Dobra, patrzcie, zaledwie cztery puarki, a my postaramy się wbić trochę więcej. Pan Marcel widzę gra, tylko nie ten Marcel, o którym myślicie. I, i są w bitwie, więc ja sobie pójdę na salko. Solo, solo, solowe solo. Będzie to moja pierwsza postać na tej rance. Też z siebie będę dumny.
Tylko tak dodam. No bo żeby zdobyć pięćset pucharków, bo no rozumiecie, no zdobyłem... Ach, no połowa mojej zasługi, też połowa tych czterech tysięcy powiedzmy, to jest zasługa Bulla. Czyli, czyli trzy tysiące pięćset, powiedz, trzy tysiące pięćset zdobyłem innymi postaciami, a pięćset zdobyłem Bullem, no rozumiecie, co nie? No chyba rozumiecie mnie. Chyba rozumiecie mnie. I będę któryś tam top w Polsce. Duże wyróżnienie powiem. Serio. Nawet jeśli jesteście top dwieście, to nawet to i tak to jest duże wyróżnienie. Nawet tyle to duże wyróżnienie, mówię wam. Kolegom możecie się pochwalić. No serio, już duże wyróżnienie. Może nie ogólnie na świecie, ale tyle to już wyróżnienie. Więc słuchajcie, musimy chociażby drugie miejsce zająć, albo trzecie. Dobra, siedem osób, skupienie. W zasadzie to jeszcze osiem pucharków mi brakuje tylko, żeby mieć już cztery tysiące sto. Trochę na serio dzisiaj pograłem. Dzisiaj wbiłem chyba trzysta pucharków nawet. Yy, no tak, dzisiaj trzysta pucharków wbiłem. Dobra, atakuje mnie, ale chyba jednak zwiewam. Nie wiem, czy na mnie bot się czasem nie uweźmie. Yy, niestety odpowiedź brzmi tak. Ale sześć osób, czyli stracę zaledwie jeden pucharek. Nie będzie najgorzej. Yy, dobra. Yy, stracę jeden. No niestety. Zawsze jak najbliżej. Czekaj ta. Ech, jest ósmy, słuchajcie. No i mieliśmy wbijać Bulla na dwudziestą rangę. Ale sobie odpuściłem, bo Bull jest beznadziejny po prostu. Tak, sobie owszem odpuściłem. Beznadziejnie mi poszło. Miałem około czterysta dziewięćdziesiąt, a straciłem tyle, że mam czterysta dwadzieścia osiem. Więc ja ogólnie odpuszczam już to. Więc słuchajcie, to na tyle z tego odcinka. Więc słuchajcie, do zobaczenia, papa i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć! A, no i może jak wbiję na lepszą moc, wtedy to się nim pogra. No więc cześć!